Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie, komentowanie, łapki w górę, komentarze i proszę o więcej, <laughs> jak to kobieta. Drodzy Państwo, nie istnieje drzewo, którego wiatr nie potarga. Nie istnieje człowiek, którego życie nie doświadczy. Drodzy Państwo, dzisiejszym naszym tematem będą kłopoty z mediami. No, oczywiście nie mam na myśli yy, telewizji, ponieważ, yy, drodzy Państwo, taka wiara w możliwość działania czy oddziaływania ludzi na przyrodę za pomocą tajemniczych, nadprzyrodzonych czy nadnaturalnych sił sięga co najmniej, e, mogę się mylić, ale co najmniej stu tysięcy lat. To znaczy czasów człowieka neandertalskiego. Co jest jej przejawem? Dlaczego tak sądzę? Jej przejawem były praktyki magiczne, drodzy Państwo, których ślady są w licznych znaleziskach archeologicznych. Temu się nie da zaprzeczyć. Ale zdolności kierowania tymi siłami no, przypisywano pierwotnemu człowiekowi. Nawet, słuchajcie, drodzy Państwo, przedmiotowi, przedmiotom, nawet ten pierwotny człowiek podobno oddziaływał na przedmioty nieożywione, podobno. No tak, troszeczkę później zaczęto traktować to jako szczęśliwy dar z nieba, można powiedzieć. I z tego nieba, tutaj zróbmy cudzysłów, ludzie, którzy badają zjawisko, który U F O, tak, czyli obcych, że to podobno był dar od obcych, nauki obcych, tak? Różne są teorie, nie wypowiem się na ten temat, nie zbadałam tego jeszcze, nie obejrzałam wszystkich ciekawych materiałów ludzi, którzy naprawdę są badaczami w tym temacie. I myślę, że tych ludzi trzeba, drodzy Państwo, traktować poważnie i brać pod uwagę, bo jeżeli my chcemy być badaczami, analizować, to musimy brać pod uwagę każdą teorię. No dobrze. Nierzadko związane były to z określoną funkcją lub profesją, czyli tak zwani szamani, czarownicy, magowie, kapłani, znachorzy, tak? Jako e, oznaki sił tak nadnaturalnych traktowano również takie zdolności jak czytanie w myśli, widzenie odległych zdarzeń, obecnych lub przeszłych. W pewnych przypadkach na przykład przeczuć i snów wieszczych, ponieważ w snach też nam się objawiają. My, drodzy Państwo, My w snach dostajemy bardzo dużo informacji. Nie we wszystkich, oczywiście. Nie potrafimy ich zinterpretować, przeanalizować. Albo inaczej, po przebudzeniu wiemy, że coś tam się wydarzy w naszej najbliższej rodzinie, tak? No albo mamy przeczucie, że coś tam wujka z dzicha spotka, no ale w dalszej części dnia, no gdzie, no tylko to był sen. Przecież tylko był sen. I tutaj może nastąpić taki błąd interpretacji, ale tym się, drodzy Państwo, nie przejmujcie, bo to jest, to jest naturalne zjawisko w tych czasach. Otaczają nas różne inne bodźce. Nasi pradziadowie nie mieli tych bodźców, bardziej ufali, bardziej być może byli zżyci z naturą. Te takie niby w cudzysłowie zabobony, które my teraz myślimy, że Boże, to jakiś tam zabobon. Niekoniecznie, drodzy Państwo. Ale no świat ewoluuje, tak? Idziemy do przodu. I e, często zatracamy te zmysły nasze, tak? No dobrze, zdolności te przejawiały się u takich zwykłych śmiertelników, czyli tak powiedziałam, nasi pradziadowie, tak? Przeważnie jednak były one przywile-, przywilejem takich wybranych, ale to już takich wybranych, tak jak szeptuchy, prawda, szamani i tak dalej, i tak dalej. Co tam jeszcze jest? Słuchajcie, drodzy Państwo, w czasach spirytyzmu i okultyzmu rolę owych takich wybranych spełniały media, czyli medium, tak? Które też przez długi czas były niemal wyłącz-, wyłącznie obiektem takich badań metapsychicznych. Poprzedni odcinek z cyklu Spirytyzm właśnie dotyczył metaps-, od metapsychiki do parapsychologii i psychotroniki, tak? No ale właśnie wyjątkowość medialnych zdolności, drodzy Państwo, a co za tym idzie, rzadkość dobrych mediów, powiedzmy sobie w cudzysłowiu dobrych mediów, w połączeniu z kaprysnością i bardzo ograniczoną powtarzalnością, czy wręcz niepowtarzalnością obserwowanych fenomenów stanowiły główną przeszkodę w rozwoju naukowych, zaznaczę, badań w tym zakresie, tak? Drodzy Państwo, ponieważ oszukaństwa stawały się i stają się zmorą badaczy zjawisk metapsychicznych. Mogłoby się wydawać, że często stwierdzone oszustwa powinny zniechęcać badaczy do prowadzenia dalszych eksperymentów, przynajmniej z mediami fizycznymi, tak? No bo, drodzy Państwo, wśród każdej grupy, można powiedzieć, powiedzmy sobie tak w cudzysłowie zawodowej, są oszuści, <laughs> tak?
Wśród tej grupy też, niestety, niestety. Oni to dają taką ym, dozę tego, że ludzie mówią, Boże, no ten to tam oszukał, to ta to też oszuka. O, ten oszukał, to ta też oszuka, nie? Nie, drodzy Państwo, y, trzeba troszeczkę mieć dozę zaufania. Oczywiście trzeba też nie całkowicie ufać, bo na, tak naprawdę nie wiemy, na jakie medium trafiamy, tak? Czy to jest medium uczciwe, czy to jest po prostu oszust, tak? Jestem medium, więc wiem, y, troszeczkę, drodzy Państwo, się znam na tym. Natomiast w pewnych przypadkach zresztą właściwie tak było. Ale Brytyjskie Towarzystwo Badań Psychicznych niejako programowo zajmowało się, zajmowało taką, można powiedzieć, niechętną postawę wobec produkcji tego rodzaju zjawisk medialnych. Dlaczego? No mniej, być może właśnie dlatego, że na część badanych mniejsza część byli prawdziwi, a <laughs> większa część oszuści, tak? Drodzy Państwo, niemniej nierzadko wybitni badacze tych zjawisk przyłapali medium na oszustwie. Nie stanowiło to jednak podstawy całkowitej dyskwalifikacji tej funkcji, tej czynności, tego daru, prawda? Na przykład dla Ochorowicza sprawa miała znacznie głębszy aspekt. Twierdził on, i tutaj, drodzy Państwo, będę cytować, sobie wypisałam cytat. Oszustwo jest nieodłączne od mediumizmu niższego, jak symulacja nieodłączna jest od hipnotyzmu. No, drodzy Państwo, czyli to, co mówiłam, to jest nieodłączne. To są grupy, które no, bardzo często i bardzo łatwo znaleźć oszusta. Ja może powiem, że wśród y, moich wykładowców, czy już teraz może przyjaciół, kolegów i koleżanek, żaden nie jest oszustem. Ale w życiu spotkałam oszustów. Spotkałam, drodzy Państwo. Tylko że ja już co nieco wiedziałam, ponieważ to jest taka moja pasja. Ja już potrafiłam wyczuć. Ale drodzy Państwo, obojętnie, czy to jest wasza pasja, czy nie. Jeżeli intuicja mówi, że to medium, że z nim jest coś nie tak, czy z tym na przykład mechanikiem samochodowym jest coś nie tak, to nie znaczy, że on się nie zna na swojej profesji, ale oszukuje, tak? No po co iść do mechanika, który nas oszuka, prawda? Wstawi nam zamiast części nowych to stare do samochodu. Powie, że nowe zapłacimy jak za nowe. No, się później okaże to, co się okaże. Ale wracając, drodzy Państwo, chciałabym tutaj też przytoczyć Kilka y, z mediów. <laughs> Z mediów. Zawsze się śmieję, bo y, jak mówię media w towarzystwie, które tak nie za bardzo wie, co się, o czym się zajmuje, to zawsze pytają mi się, o jaką telewizję mi chodzi. No nie chodzi mi o telewizję, ale no jest podobnie. A jeszcze bym chciała Państwu zaznaczyć, słuchajcie. <clears throat> Idąc na seans y, spirytystyczny, nie spirytusowy zaznaczam, drodzy Państwo. Czasami jest tak, że na przykład ja jako medium próbuję skontaktować się z daną duszą. No ona się ze mną nie kontaktuje, to nie znaczy, że ja oszukuję. Nie. Jest też takie coś jak prawo sympatii, podobne przyciąga podobne. Więc możemy założyć tak. Albo ta dusza w ogóle nie chce się skontaktować z tą osobą bliską, albo po prostu nie współgra ze mną, albo ja z nią, jako medium. To musimy, drodzy Państwo, wziąć pod uwagę. Ja wtedy radzę, żeby dana osoba skontaktowała się z innym medium, tak? I spróbowała skontaktować się z osobą bliską przez to inne medium, ponieważ może coś nie współgrać. Prawo sympatii, czyli podobne przyciąga podobne. Nie naciągam zazwyczaj, mówię to po drugim razie, kiedy nie uda się skontaktować. Przyczyna może być albo taka, że ten, ta dusza nie chce kontaktu, różne tam mogą być w zaświatach przyczyny. Natomiast ta ziemska przyczyna to takie prawo sympatii. Czyli ja nie współgram z tą duszą, a nie ona ze mną, tak. Dobrze, wracając do tematu. Przytoczmy sobie może, a może przenieśmy się do lat tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset dwanaście? Stanisława Tomczykówna. Medium telekinetyczne. To była młoda dziewczyna z Warszawy, odkryta przez Lebiedzińskiego. On z nią eksperymentował i również Ochorowicz z nią eksperymentował, drodzy Państwo. A także między innymi Lebiedziński i tak dalej, i tak dalej. Ale Tomczykówna przejawiała swe zdolności w stanie hipnozy, drodzy Państwo, zobaczcie. Przy czym seanse z jej udziałem nigdy nie odbywały się w sposób taki przypadkowy, lecz jedynie na życzenie eksperymentatora i po uprzednim zapowiedzeniu, drodzy Państwo. Czyli słuchajcie, ja to znowu wytłumaczę. Kiedyś też mnie spotkało takie coś, no ale ty to powinnaś być medium takie na zawołanie. No ja mówię, jak na zawołanie? To znaczy, że co ja <laughs> mam wołać? Bo też stosuję inne metody mediumiczne, ale ja mam wołać, przepraszam, siedzimy teraz i ty chcesz, żebym ja z dzicha twojego kumpla zawołała, który tam zmarł, a ja to mam zrobić od razu, bez przygotowania się.
i bez odpowiedniego nastrojenia, prawda, czy odpowiedniej metody, z kilku metod, które znam, no to jakieś jest dziwne. No i ta osoba mówi, no to z ciebie jest D, a nie medium. Mówię, okej. Jak tak uważasz? Okej, nie ma problemu. Są media, które od razu, a są media, które potrzebują przygotowania. Drodzy Państwo, z drugiej strony spotkało mnie kiedyś towarzystwo, w towarzystwie, gdzie siedziałam na luzie i nie prowadziliśmy tych tematów, po prostu automatyczne wejście ducha, duszy. Automatyczne wejście i przekazanie przeze mnie informacji dla jednego z uczestników naszego spotkania towarzyskiego, takiego fajnego na luzie. Więc drodzy Państwo, tutaj nie mamy jednoznacznie określonego, dlatego tak często możemy, mam nadzieję, że rzadko w ogóle, ale tak często możemy trafiać na oszustów, tylko też trzeba odróżnić, kto mówi, ja pracuję takimi i takimi metodami. A ktoś inny mówi, tak, ja ci od razu, no nie ma problemu, sobie zaraz tutaj wyciągnę wahadełko albo coś innego i jedziemy. Nie. Trzeba zawsze brać poprawkę, drodzy Państwo. No dobrze, może wróćmy do tej naszej Tomczykówny, Stanisławy. Stasia, bardzo ładne imię. No ale tak. Tomczykówna poruszała, zatrzymywała przedmioty bez ich dotykania. I teraz tak, na przykład potrafiła ona przez zbliżenie dłoni podnieść i utrzymać w powietrzu lekki przedmiot. Zatrzymać ruch wahadła, czy zmusić na przykład kulkę rulety, aby wpadła w odpowiednią przegródkę. Słuchajcie, drodzy Państwo. Czasami obserwowano ją, fotografowano, takie tajemnicze nitki wychodziły fluidalne, wydobywające się z jej z palców tej medium, czyli zdolności do działania mechanicznego, a także przejawy i do plastii fotograficznej. To eksperymenty telekinetyczne. E, miała też takie tak, tak podobne metody kontaktowania się z zaświatami, tak? Drodzy Państwo, no ale może nie skupiajmy się na jednym medium. Dlaczego mielibyśmy się skupić na jednym medium? Słuchajcie, no może przeniesiemy się trochę później. No tysiąc dziewięćset dwudziesty, tak, dwudziesty szósty. Franek Kluski, czyli Teofil Modrzejewski. Słuchajcie, drodzy Państwo, z zawodu dziennikarz. Najsłynniejsze polskie medium telekinetyczne i materializacyjne. Nigdy przez niego nie przyłapano go, znaczy inaczej, nigdy go nie przyłapano na żadnym oszustwie. Naszą poprzedniczkę, którą omawiałam, też nie. Czyli co? Są jednak osoby, które badane, tak? Okazuje się, że to nie są oszuści. Czyli ci, którzy oszukują, no wstydźcie się, drodzy Państwo.
Mówię do mediów, tarocistów. Yy, psujecie opinię nam, ale przede wszystkim krzywdzicie ludzi. Dobrze, no to może wróćmy, bo ja tu znowu zaczynam, drodzy Państwo, odbiegać troszeczkę te swoje trzy grosze. Zawsze muszę wtrącić. W czasie seansów, słuchajcie, drodzy Państwo, obserwowano wiele zadziwiających zjawisk świetlnych. Ja dodam, że mi się to nie zdarzyło. Dźwiękowych i mechanicznych, różnego rodzaju zjawy ludzkie i zwierzęce. Samoczynne pisanie na przykład maszyny do pisania takiej starej, dla młodych, mówię, takiej stuku, stuku, nie komputer. <laughs> A także tworzenie się odlewów w roztopionej parafinie, takich jakby mm, cieniutkich formek rąk, nóg i innych części ciała. No nie będących odlewami kończyn medium czy uczestników seansu, bo drodzy Państwo, to zawsze się sprawdza, tak? E, Teofil Modrzejewski, czyli Franek Kluski, produkował te zjawiska w takim bardzo, bardzo mocno głębokim transie, który takie wywoływał u niego takie jakby poważne dolegliwości psychiczne i fizyczne. Jakie to były dolegliwości? No depresja, obrzmienie twarzy, wrażenie oparzenia, a nawet takie krwawiące rany i krwotoki z ust. No, że to nie była trwała choroba, świadczy o tym, że objawy te ustępowały bez śladu po paru godzinach. Czasami, jak kiedyś tam wyczytałam, po paru dniach. Czyli nie jest to trwała choroba, tak? Ale drodzy Państwo, w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwadzieścia sześć, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, eksperymentował z nim przede wszystkim pułkownik Norbert Okołowicz. A uczestnikami seansów byli między innymi Richard Galej Lunch, ekspert w zakresie sztuk takich prestidigitatorskich, można powiedzieć. Generał Zaruski, Boj-Żeleński, Niemojewski. Mówią Państwu coś te nazwiska? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Badano go również w Instytucie Metapsychiki, Metapsychicznym, przepraszam, w Paryżu. jedenaście seansów z wynikami pozytywnymi, trzy z negatywnymi, czyli to, co mówiłam. Czasami się tak zdarza, drodzy Państwo, że no nie udaje się seans i to nie dlatego, że właśnie medium jest jakimś tam oszustem, prawda? Nie będę już mówić o tych faktycznie oszustach, bo tutaj szkoda czasu nam na to. Myślę, że jeszcze mamy kilka ciekawych tutaj yy, spraw do omówienia, a raczej, drodzy Państwo, ja bym chciała omówić kilka ciekawych mediów, a raczej jedno jeszcze takie, ale może zróbmy tak.
Trzeba stwierdzić, drodzy Państwo, że media fizyczne traktowane były tak ze szczególną nieufnością przez przedstawicieli nauk fizycznych i biologicznych, nierzadko i tych, którzy odnosili się przychylnie do badań metapsychicznych, drodzy Państwo. Słuchajcie, do mediów psychicznych zaliczany też jest Stefan Ossowiecki. Tak, <clears throat> przepraszam Państwa, ten Stefan Ossowiecki, zamordowany przez hitlerowców w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, przewidział swój koniec. Ale tak jak już kiedyś wspomniałam, zrobię może kilka odcinków o Stefanie Ossowieckim. To będzie taka osobna playlista, ponieważ warto o tym człowieku mówić. Drodzy Państwo, ale zadziwiające zdolności Opublika- jego oczywiście opublikowano w wielu relacjach i udokumentowanych sprawozdaniach. Ale słuchajcie, eksperymentowali z nim znowu Richard Galej, Schrenck Notzing, Osty, Manczarski. W doświadczeniach ucze- uczestniczyli przedstawiciele elity okresu międzywojennego, marszałek Piłsudski, generał Sosnowski, generał Jacyna, szwagier Ossowieckiego. <coughs> Przepraszam, drodzy Państwo, szwagier Ossowieckiego, książę Lubomirski. Eksperymenty obejmowały szeroki wachlarz zjawisk zaliczanych do postrzegania pozazmysłowego, czyli E S P, E S P, tak? Począwszy od odczytywania tekstów, rozpoznawania rysunków w zapieczętowanych kopertach, między innymi e, słynne Pocałuj mnie w cztery litery, prawda? Mm, nawet zamkniętych w metalowych rurkach. Poprzez wizję zdarzeń odległych w czasie, przestrzeni, ekstori-, ekstori-, eksterioryzacji, zawsze, zawsze, zawsze tutaj <laughs> robię błąd, eksterioryzacji. <coughs> Drodzy Państwo, czy eksterioryzacja jest możliwa? Tak, oczywiście ja doznałam tego po raz pierwszy świadomie, bo poprzez sen jest ono możliwe, ale to jest nieświadome tak jakby, a świadomie na doskonaleniu umysłu, tak? No ale wróćmy. Przejawów przenoszenia się duchem w określone miejsca. Relacje mówią też o licznych przypadkach odnalezienia zaginionych ludzi czy przedmiotów. Wokół postaci, słuchajcie, drodzy Państwo, Ossowieckiego nagromadziło się jednak sporo legend. Ale nie ulega wątpliwości, że jasnowidzowi zdarzały się nie tylko zadziwiające trafne odgadnięcia, ale także liczne pomyłki i błędy. Drodzy Państwo, nie ma jasnowidza, który, który się nie myli. Absolutnie. Drodzy Państwo, jeżeli jakiś jasnowidz <coughs> mówi Państwu, że on się nie myli, bo on to przewidział, czy tam to przewidział, a to teraz jest, To nie znaczy, że on nie jest jasnowidzem, tylko może popadł ten człowiek w samouwielbienie. Bo nieraz jest tak z jasnowidzami czy z innymi profesjami, że ludzie popadają w samouwielbienie. Jeżeli któremuś z jasnowidzów udało się, albo inaczej nie udało się, bo to jest złe słowo, przepraszam, e, zlokalizował bardzo dużo na przykład ciał, czy, bo właśnie w tej profesji się bardzo dobrze czuje i on nagle zaczyna chcieć tu jasno widzieć, jasno widzieć przyszłość całego świata. Nie zawsze może mu się to udać. Nie zawsze. E, jednak nie powinien popadać w samouwielbienie. Ja, drodzy Państwo, może powiem o swojej eksterioryzacji. Nasz wykładowca Piotr Gruda po przerwie na wykładach zgromadził nas w sali, oczywiście ci, ci, ci co chcieli, uczestniczyli w tym, że piętro wyżej położył na lampie, tak nad drzwiami, na lampie salowej, pewien przedmiot. No, sobie pomyślałam, no wyjdę z ciała, to wyjdę, nie wyjdę, to nie wyjdę, prawda? Wyszłam, zobaczyłam ten przedmiot, to była karta Zenera. Już miałam się przypatrzeć, która, tak, jaki symbol, kiedy z lewej strony poczułam koleżankę, zobaczyłam koleżankę przy tej eksterioryzacji. Moje zdziwienie było, no, drodzy Państwo, mówiąc tak kolokwialnie, szczęka mi opadła. Jest to do wykonania. Oczywiście niektórym się udaje w tym czasie, niektórym w innym czasie. Mamy to wrodzone, drodzy Państwo, wychodzimy chociażby z ciała podczas snu, tak? Też zrobię kiedyś o tym serię takich programów króciutkich. Może przejdźmy do kolejnego jasnowidza, już ostatniego dzisiaj w tej serii, co chciałabym omówić, to jest Czesław Klimuszko. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. On wykorzystywał swoje zdolności w celach humanitarnych, między innymi poszukiwaniu osób zaginionych, stawianiu diagnoz dotyczących różnego rodzaju schorzeń, do wywoływania takich wizji dotyczących stanu, stanu zdrowia, cech charakteru, charakteru, tak? Kolei losu określonych osób. Służyły mu do tego między innymi zdjęcia. Ze zdjęcia, drodzy Państwo, bardzo dużo można odczytać. Ja też stosuję tą metodę, z tym, że ja sobie jeszcze potwierdzam dwoma innymi metodami. Nie jestem Klimuszko, prawda, więc potwierdzam sobie jeszcze odczyt ze zdjęć dwoma innymi metodami. Istnieje znaczna liczba udokumentowanych relacji, drodzy Państwo, dotyczących przejawów jego zdolności psycho, psychognostycznych, można powiedzieć, tak?
Również demonstrował te zdolności wobec przedstawicieli świata naukowego, psychologów, psychiatrów, fizjologów, biofizyków, lecz metodycznych badań testowych w warunkach laboratoryjnych z nim nie przeprowadzono. Szkoda. Ale do fenomenów budzących żywe takie zainteresowanie badaczy zjawisk paranormalnych należą też indyjscy jogini, japońscy mnisi zen, wybitniejsi magowie filipińscy, znachorzy, magnetyzerzy, tak? Drodzy Państwo, główny nurt badań psychotronicznych, jak już yy, kiedyś może wspomniałam, wybiega jednak poza obszar zainteresowania osobami o wyjątkowych właściwościach. Większość badaczy przyjmuje co najmniej mm, jako hipotezę taką, można powiedzieć, roboczą, że to, co u fenomenów przybiera zadziwiające formy, jeśli nie jest po prostu złudzeniem lub oszustwem, tak? Powinno w postaci szczątkowej lub takiej mniej rozwiniętej występować powszechnie. I taka jest prawda, drodzy Państwo. To występuje u wszystkich ludzi, jest mniej rozwinięte. Ludzie tego nie zauważają, nie interesują się tym, nie rozwijają tego. Występują te zjawiska u większości ludzi na całym świecie. No ja śmiem twierdzić, że u wszystkich. Tylko nierozwinięte, nie przywiązuje się do tego wagi. Pan Kowalski z całym szacunkiem, on tego nie potrzebuje, on sobie o tym obejrzy, ale on stwierdzi, że on tego nie ma i do widzenia. On to ma. Tylko nie jest rozwinięte naturalnie. To trzeba wydobyć z niego, ale on nie chce wydobywać nic, bo jemu takie życie, jak prowadzi sobie teraz, pasuje i to trzeba uszanować, drodzy Państwo. Fizyczne i fizjologiczne podłoże obserwowanych tych przejawów paranormalności, można by tak powiedzieć, należy więc do, do wszystkich. Do wszystkich zjawisk organizm, w organizmach żywych, drodzy Państwo. W organizmach żywych. Mam nadzieję, że w tej części troszeczkę Państwa zainteresowałam jasnowidzami. Wrócimy kiedyś do tego, mówię Ossowiecki. E, chciałabym to też zrobić, e, przygotowywuję się do tego, ale drodzy Państwo, czas też, ja nie mam tak czasu, e, żeby tylko ślęczeć nad przygotowaniem programów dla Państwa, chociaż dla mnie to jest przyjemnością, ale czas, drodzy Państwo, czas, po prostu czas. E, zapraszam na moją stronę, wkrótce ukaże się kolejna część artykułu. Dziękuję za te łapki w górę, łapeczki w dół, komentarze, subskrypcje, udostępnianie. Proszę o więcej jako kobieta. I życzę Państwu miłego słuchania bądź oglądania tego odcinka. Dziękuję Państwu serdecznie.